Niech Pan obdarzy Was spokojem. Uroczystość Najświętszej Maryi Panny Częstochowskiej. Sierpień obfituje w te święta maryjne, w to wielkie święto piętnastego tegoż miesiąca, czyli uroczystość wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, święto powszechne dla całego Kościoła. I teraz w tym również miesiącu otrzymujemy tą uroczystość ważną dla nas, Polaków, czyli spoglądamy na Matkę Bożą obecną na Jasnej Górze, obecną właśnie w świętym mieście w Częstochowie. I te czytania próbują nam rozjaśnić tajemnicę tej uroczystości, tego dnia i tego szczególnego dla nas miejsca. W pierwszym czytaniu mamy fragment z księgi proroka Izajasza, ta zapowiedź, byśmy powiedzieli, czasów mesjańskich. To jest ta pełnia czasów, o której mówi święty Paweł w drugim czytaniu. Gdy nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg swego Syna, zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem. Pełnia czasu, kiedy przychodzi Bóg, przychodzi przez zgodę tej młodej dziewczyny z Nazaretu, która mówi: oto ja, służebnica pańska. Czyli ten czas już jest wypełniony, wiadomo, że wypełniony grzechem i Bóg widzi, że źle się tutaj dzieje i daje również czas łaski. Bo jak powie święty Paweł, gdzie wzmógł się grzech, tam jeszcze obficiej rozlała się łaska. To jest ta pełnia czasu, ten moment wyjątkowy, fenomenalny, absolutnie jednostkowy w historii świata. Już więcej się to nie powtórzyło, ale już więcej nie trzeba było. To jednorazowe przyjście Chrystusa wystarczyło nam tutaj, abyśmy poznali całe objawienie, wszystko to, co Bóg chce nam dać i co powiedzieć. Teraz czekamy na to drugie przyjście już na końcu czasów. A Izajasz prorokuje właśnie, co na tym końcu czasów będzie. Że góra świątyni pańskiej stać będzie mocno na szczycie gór, wystrzeli ponad pogórki i wszystkie narody do niej popłyną. Oczywiście patrzymy albo realnie, albo duchowo oczywiście na tą jasną górę, na tą świątynię, na tą strzelistą wieżę. Jeszcze bardziej spoglądamy w te kochające oczy Maryi w tym znanym obrazie. Chcemy tam iść i faktycznie całe to czytanie jest takie pielgrzymkowe. Chodźcie domu Jakuba, postępujmy w światłości Pana. Chodźcie. I nie jeden usłyszał takie wezwanie i poszedł w pielgrzymce, a może już wielokrotnie w tej pielgrzymce szedł. Ale pokazuje nam Izajasz również cel tego pielgrzymowania, że nie jest to tylko wydarzenie turystyczne, że ktoś chce się sprawdzić, swoją wytrzymałość. Ten cel jest jeszcze głębszy. Wtedy swe miecze przekują na lemiesze, swoje włócznie na sierpy.
Naród przeciw narodowi nie podniesie miecza, nie będą się więcej zaprawiać do wojny. Właśnie to jest ten czas. Podczas drogi mam tą okazję wiele rzeczy przemyśleć. Mam czas na modlitwę. Cały dzień, a moglibyśmy powiedzieć nawet cała noc, to jest czas łaski, to jest czas słuchania, po to, żeby zmierzyć się z różnymi trudnymi dylematami własnego życia, może z kimś się pogodzić, może zmierzyć się z własnym grzechem, podziękować Panu Bogu za miłosierdzie, poprosić o łaskę uwolnienia. To, co mówi Izajasz, aby nastąpił pokój. No właśnie, żeby te wszystkie narzędzia zbrodni, to wszystko, co sprowadza zło na nas, na naszych bliskich, aby to przekuć na coś, co będzie budować pokój. Te rolnicze narzędzia właśnie sugerują czas pokoju. Już nie będziemy potrzebowali mieczy, aby nimi walczyć, zabijać innych, zabijać siebie nawzajem, ale będziemy potrzebowali właśnie narzędzi rolniczych, żeby żyć w pokoju i uprawiać ziemię. Warto o tym pomyśleć, po co jest pielgrzymka i ten czas, który jest mi tam dany, czy dobrze wykorzystuję i widzę, że trochę poprzez to zmęczenie fizyczne, ale również to, że w tej mojej głowie wiele Bożych myśli jest, może być tym elementem nawracającym. Cel oczywiście jest ważny, ale sama droga również jest istotna i co tam się dzieje w mojej głowie i w moim sercu. I Ewangelia doskonale znana, cud na weselu w Kanie Galilejskiej. Oczywiście czytamy to czytanie i zawsze pamiętamy słowa Jana Pawła drugiego, który nazywa Częstochowę, Jasną, Jasną Górę, taką polską Kaną Galilejską, gdzie jest Maryja, widzi problemy i nieustannie wskazuje na Syna. Czyńcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stąd ten obraz, tym właśnie gestem Maryi wskazującym na Chrystusa, którego trzyma na rękach. Maryja zawsze prowadzi nas do Chrystusa, jest hodegetrią, czyli wskazującą drogę, a o sobie sam Chrystus powie: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Dlatego możemy mówić o tej Jasnej Górze jako o Kanie Galilejskiej. Tam przychodzimy z naszymi brakami, mówimy, czego nam brakuje, czego potrzebujemy, że właśnie nie ma wina, czyli tego smaku nasze życie nie ma, nie ma wiary, nie ma nadziei, nie ma miłości. I Maryja mówi: chodźcie, poprowadzę was do Chrystusa, a wy czyńcie wszystko, cokolwiek wam powie. I wtedy ta woda, ta zwykłość zmieni się w coś niezwykłego i będzie to wino mądrości i wino radości. Dla mnie też ciekawe jest to, byśmy powiedzieli, przejście z tych pytań, które mamy w Ewangelii, które zadaje Maryja. Kiedy dwunastoletni Chrystus gubi się w świątyni, Maryja mówi: Synu, dlaczegoś nam to uczynił? A teraz, po tych kilku latach, mówi: czyńcie wszystko, cokolwiek wam powie.
No, my często myślimy, że Maryja od razu wszystko wiedziała, od razu była taka pewna, od razu była zdecydowana, od razu było wszystko objawione. Możemy tak myśleć i na pewno to są dobre myśli o Maryi. Ale skoro teologowie zastanawiają się, jakie było myślenie Chrystusa, mając sobie te dwie natury, ludzką i boską, czy On od razu wszystko wiedział, czy jak miał dziesięć lat albo osiem, czy od razu wiedział, że jest Synem Bożym, od razu miał tą pełną wiedzę wlaną, jak właśnie rozgraniczyć te dwie natury. To jest pewien dylemat, czy pewne pytanie. Niektórzy mówią, że może już wszystko wiedział, a nie, niektórzy pokazują, że właśnie w tym człowieczeństwie nieustannie się rozwijał i do tego były potrzebne te lata ukryte w Nazarecie, a było ich sporo, bo kiedy Chrystus rozpoczyna publiczną działalność, ma około trzydziestu lat. Ten czas w Nazarecie, czas prosty, zwyczajny, ale jednocześnie czas łaski, czas wzrastania, odkrywania tego, kim jest i jaka jest Jego misja tutaj na ziemi. Więc skoro o, u Chrystusa pytamy się o ten stan wiedzy, no dlaczego Maryja miałaby od razu wszystko wiedzieć? Ma Ducha Świętego i On ją prowadzi, ale sama wiele rzeczy nie rozumie i mówi tak, mówi tak Bogu właśnie w zaufaniu. I to jest piękne i to zbliża nas do Maryi, że ona też wszystkiego nie wiedziała, ale uczy nas wiary. Co to znaczy w trudnym momencie, mając swoje plany, powiedzieć: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. I potem to narodzenie w Betlejem, a potem ta ucieczka do Egiptu, a potem powrót do Nazaretu, w międzyczasie najwyraźniej też i śmierć Józefa, i potem Chrystus, który wyrusza w tą publiczną swoją misję i różne głosy Maryja o nim słyszy, że jest żarłok, że jest pijak, że jest przyjaciel celników i grzeszników i że odszedł od zmysłów. Pewnie słyszy też i wiele dobrych, wspaniałych rzeczy o swoim synu, ale informacje i pozytywne, i negatywne do niej docierają. Ona oczywiście mądrze zawsze zbiera to wszystko w swoim sercu, żeby w odpowiednim czasie, oświetlony Słowem Bożym i działaniem Ducha Świętego, to wszystko nabrało sensu i żeby mogła to zrozumieć. A na razie mówi fiat, czyli mówi tak. I widzimy właśnie ten moment od tego spotkania z dwunastoletnim Jezusem w świątyni. Synu, czemuś nam to uczynił i ona już wie, czemu on wtedy to uczynił, kim on jest teraz. Dlatego od razu mówi: czyńcie wszystko, cokolwiek wam powie. Teraz wie, kim jest jej syn, jaka jest jego misja i że to on ją wykonuje. I wszyscy, którzy przyjdą do Chrystusa, zostaną przemienieni i zostaną napełnieni. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.